Dzień dobry, doktor Agnieszka Malczewska-Błaszczyk
Witam.
ze Szwajcarii. Łączymy się dzisiaj ze Szwajcarią. Można powiedzieć, że transeuropejskie połączenie Hiszpania, Wyspy Kanaryjskie geograficznie w Afryce i środek Europy, czyli Przedalpie, Szwajcaria od strony północnej, północne kantony niemieckojęzyczne.
Zgadza się, kanton Bern. Ja witam dzisiaj wyjątkowo w gabinecie terapeuty holistycznego.
<laughs> Rozumiem. Agnieszko, ja chciałem porozmawiać dzisiaj z Tobą, bo przed paroma dniami pojechałaś do Polski transportem zbiorowym, autobusem z tego co wiem, a później wróciłaś swoim prywatnym samochodem do Szwajcarii. Po prostu chciałem się dowiedzieć i przybliżyć też Państwu, jak wygląda sytuacja w Europie na granicach drogowych, lądem. Czy są jakieś trudności w przemieszczaniu, ograniczenia w komunikacji, czy są kontrole, jakie kontrole, czego możemy się spodziewać?
No, <clears throat> ja u mnie to tak, że zawsze na ten temat to odpowiadam niechętnie, no ale w tym wypadku jak zawsze nie potrafię odmówić. Natomiast fakt, że tak naprawdę możemy się spodziewać dokładnie wszystkiego, aczkolwiek na pewno nie należy się sugerować tym, co mówią media, ponieważ możemy tutaj zakładać, że będzie dokładnie odwrotnie albo inaczej. Druga kwestia jest jeszcze taka, żebyśmy się nie nastawiali na to, co najgorsze, to już mówię z punktu widzenia terapeuty holistycznego, bo wiadomo, że to, na co się nastawimy, to możemy się spodziewać. Aczkolwiek, no dobra, powiedzmy pozytywnie, ale to nawet nie o to chodzi. Dobrze. No ja też się przyznam, że ja sobie sprawdziłam, czy mogę jechać do Polski swoimi metodami. Dostałam odpowiedź, masz 2 tygodnie, trochę się zdziwiłam, no ale już teraz wiem dlaczego. Natomiast wróćmy do początku. Tak, transport zbiorowy. Okazało się, że pomimo, że słyszałam, że autobusy nie jeżdżą, jak najbardziej jeżdżą. Jeszcze dzwoniliśmy się upewnić. To może nie będę mówić firmy, bo tam tak może będzie lepiej, żeby nie robić problemu. Natomiast no, nie było jakichś tam bardzo mocnych restrykcji, powiem w tym sensie. Faktycznie jedyna kontrola, jaka była, była na granicy szwajcarsko-niemieckiej i faktycznie Niemcy w tym momencie weszli do autokaru, robili zdjęcia dowodów, czego no, wcześniej raczej nie było, przynajmniej w zeszłym roku, kiedy jechałam autokarem, to nie było czegoś takiego. Dokładnie się wypytywali, kto skąd jedzie, dokąd jedzie, sprawdzali dokumenty, tak jak w moim przypadku, gdzie ja faktycznie mieszkam.
gdzie się planuje przemieścić i to była jedna taka kwestia. Tam kogoś z autokaru nawet wyprowadzili, no ale wiadomo, że to tam różnie bywa, może ktoś poszukiwany, trudno powiedzieć.
Ale on wrócił, ten pasażer, do tego autokaru, czy został?
No tak, wydaje mi się, że chyba jednak nie wróciła. <laughs> Nie chcę tutaj wprowadzać w błąd, bo starałam się na to zwrócić uwagę, biorąc pod uwagę, że ludzie tak ściągają, zdejmują te maseczki, przebierają kurtki, to ale mam takie wrażenie, że chyba jednak nie.
Mhm.
Ale to tak, no. No i to była ta kwestia tutaj. Natomiast jeżeli chodzi o granicę polską, dodam, że taki autokar z Berna, bo to była linia Bern, znaczy ona też jeszcze z Francji jechał, ale z Berna do Krakowa jechał dobrze ponad 20 godzin, no bo <clears throat> potem tam jest przesiadka w Polsce, ale ujmę to tak, że nie zauważyłam, kiedy wjechałam do Polski. Ten moment przespałam, czyli świadczy o tym, że faktycznie żadnych kontroli tym razem nie było. Natomiast poprzednim razem gdzie indziej i owszem, ale to był jeszcze czerwiec, jak jechałam.
Dobrze, dobrze.
Mhm.
Czyli mówimy o podróży drogą lądową, zbiorowym transportem autobusowym ze Szwajcarii do Polski.
Tak jest.
Kontrola była ze strony niemieckiej na granicy szwajcarsko-niemieckiej, czyli w Basel. Dobra. A powiedz mi teraz w takim razie droga powrotna, czyli z Polski do Szwajcarii już swoim prywatnym transportem, jak wracałaś, jak to wyglądało? Jeszcze dodajmy, że dzisiaj jest 17 grudnia. I ja nie chcę być czarnym prorokiem, też ten materiał prawdopodobnie nie pójdzie dzisiaj, tylko pójdzie w jakimś innym terminie.
Mhm.
Natomiast no, wydaje mi się, że możemy się spodziewać nie tyle co przymknięcia granic lądowych, co takiej psychologicznej sytuacji zamknięcia w większości krajów europejskich już ten weekend albo po tym weekendzie, czyli około 20, 21 grudnia w tą największą ciemność. Ta ciemność się będzie manifestować tym, że będą ludzie zmuszeni do zatrzymania się w swoich miejscach, że tak powiem. Dobrze, no to słuchaj, teraz ta droga powrotna, czyli z Polski do Szwajcarii, tą samą trasą czy inną trasą, też przez Basel, Bern, Niemcy, czy jak jechałaś?
To znaczy ten autokar jechał bardzo dziwnie, więc ja mam wrażenie, że ja miałam trochę inną trasę, niemniej na pewno jechał przez Niemcy i ostatecznie przejeżdżał przez Norymbergę i tak dalej. Natomiast tutaj faktycznie, tutaj była trasa, my to mówimy potocznie przez Görlitz, czyli przez Zgorzelec, przez to przejście autostradowe, ono się nazywa Nie wiem, czy nie chcę tutaj przekręcić nazwy, bo zawsze, nie ukrywam, że zawsze mi się myli, ale to jest takie charakterystyczne przejście, że jedzie się po prostu autostradą, że nie przez miasto, tylko autostradą, to jest takie.
Tak, tak. Mhm. Tak, tak. A4 na Nysie Łużyckiej mija się Nysę, a potem już jesteśmy w Bundesrepublik.
No,
Mhm.
dokładnie. I de facto zawsze tam jak się przejeżdża, to zawsze stoi tam jakiś radiowóz i to jest wszystko, tak można powiedzieć. Czasem nawet dwa, ale to tak jak patrzę się w ostatnich latach. No i właściwie tym razem faktycznie jak jechałam, dodam, że to była tym razem sobota, koło godziny 20 wieczór, jak już to przejście przekraczałam, to stał tylko jeden samochód, taki jakiejś kontroli granicznej, ale też nikt tam nie stał przy nim czy cokolwiek, on tam po prostu był. Podejrzewam, no, że zamiast tego radiowozu stał w zastępstwie i to było wszystko. Po polskiej stronie, bo to jest taki charakterystyczny wiadukt i potem za chwilę za tym wiaduktem. I mniej więcej na tej wysokości, jeżeli to przynajmniej od strony polskiej się zaczynały zawsze jakieś kontrole. Dodam, że oczywiście nie było żadnego korka, nie było żadnych szlabanów, nie było po prostu niczego. Bo o ile jeszcze w czerwcu, czy tam w marcu, głównie w czerwcu przede wszystkim, jeszcze były dodatkowo jakieś tam pobocza, na których były jakieś budki, mnóstwo jakichś tam osób ubranych w kamizelki, które zatrzymywały każdy bus, każdy autokar przy wjeździe. Jakby to było też w różnych miejscach, tak? Bo teraz tutaj też nie chcę, bo wszystko, mówię, zależy od dnia, no to w tym momencie nic. No i wydaje mi się, jakbym widziała coś zielonego, no na pewno bym zauważyła.
Czyli na... Mhm.
No po prawej stronie jestem pewna na 100%, po lewej no to tak na 99%, że tam...
Ale to mówisz teraz o sytuacji w Basel, tak?
Nie, mówię teraz tutaj o polskiej granicy, właśnie tej, o której teraz rozmawiamy.
Aha. Aha, czyli jeszcze nie dojechałaś, tylko jesteśmy jeszcze na polskiej granicy. Dobra, i tam kompletnie nic.
No i właśnie przejechałam, bo mówię o wiadukcie tym razem, że o wiadukcie, że tam nie było nic tym razem.
Mhm. Dobra. Mhm. No ja już jestem w Basel, a w Basel jak to wyglądało w Niemczech?
No w Basel to byłam na takim innym przejściu, tam można powiedzieć, to się nazywa coś tam koło Renu, tak już mówiąc am Rhein.
Mhm. Weil am Rhein.
No i
Weil am Rhein.
dokładnie.
Mhm.
I wiesz, jak to wszystko wiesz, no. <laughs> No to przejście, no to tak tradycyjnie, bo tam ludzie przyjeżdżają z zakupami i powiem, że no niestety byłam tam o 9 rano. Ja mówię niestety, no bo o tej porze to panowie są zwarci, wypoczęci, gotowi do prac.
Po kawie, tak, i tam walczą, tak.
Tak, to nie jest to trzecia w nocy, czy tam czwarta, gdzie czasem się zdarzało, że tam raczej było ciemno i głucho. No, ale dobrze, 9 rano. Normalnie przejście funkcjonuje. Owszem, tradycyjnie ciężarówki na GPS-ie korek, bo stoją siłą rzeczy, czekają, bo zakaz jazdy. No, ruch, że tak powiem, przebiegał płynnie. No ja akurat, nie, ponieważ nie był nikt zatrzymany, no to wiadomo, że zawsze muszą sobie kogoś. No i ja właśnie sobie tam zjechałam na to pobocze, bo chwilowo panowie byli gotowi.
No i jak taka kontrola wygląda? Czy jakoś się, bo Szwajcarzy zawsze kontrolowali, oni jak za okupacji szukają mięsa.
Tak, mięsa.
<laughs> Nie, nie.
I było pytanie właśnie.
I tego typu różnych produktów żywnościowych, nie wiem, czy nam zazdroszczą, że u nas to mięso jest tańsze, czy po prostu mają jakieś problemy kulinarne ogromne. Bo nawet chyba mniej szukają narkotyków, wiesz, niż tego mięsa i polskiej kiełbasy, także.
No, powiem, że tutaj to, co mówisz, ma sens, aczkolwiek faktycznie mięso to jest jakiś priorytet tutaj. No i tak, i pan mi właśnie zadał pytanie, czy wiozę mięso, ale w taki sposób to powiedział, że ja nie zrozumiałam, co do mnie mówi.
Mhm. Mhm.
Już po polsku powiedział mięso, więc to mięso jest na topie, skoro pan już po polsku mówi i potrafi to wypowiedzieć, to już mamy odpowiedź.
Tak. Ale biedni, nie? Ale słuchaj, to wynika z gigantycznych różnic w cenach tego mięsa tam, tak?
No.
I wędlin, takich przetworów różnych i ja rozumiem, że oni chronią ten swój szwajcarski rynek przed tym, co jest tańsze i żeby Polacy po prostu byli zmuszeni tam mieszkający kupować tam jakieś gigantyczne kwoty to kosztuje tą żywność w Szwajcarii, a nie przywozić swoją, bo to są najczęściej nie, pracownicy jacyś najemni okresowi, nie tak jak ty, że mieszkasz na stałe, jesteś na dłużej, tylko ludzie, którzy wpadają, zarabiają i wypadają. I oni śmiało mogliby na tym, co przywożą żą z Polski pełnym bagażniku jedzenia, mogliby przeżyć. Dlatego oni tak tego jedzenia szukają. Natomiast czy ta kontrola się różniła coś, wiesz, pod kątem tym sanitarnym? Nie wiem, czy ktoś coś chciał od ciebie, ci mierzył temperaturę, jakieś zadawał pytania i pytał się, gdzie jedziesz dokładnie, jakieś lokalizacje, wiesz, tego typu problemy były, czy nie?
No, <clears throat> właśnie, poruszyłeś ważny temat. Ja powiem tylko, że jeszcze porównanie takie sobie zrobię, że tym razem to panowie nie mieli żadnych, znaczy w ogóle nie pamiętam, żeby w tym czasie ostatnim, kiedy w sumie tak naprawdę 3 razy gdzieś tam tą granicę przekraczałam, żeby ktoś mierzył temperaturę, czy poruszał kwestię wiadomą i wiadomej sytuacji panującej, że tak powiem.
Mhm.
Mieli panowie, owszem, tym razem właśnie maseczki i rękawiczki, poprzednim razem nie, parę miesięcy temu nie. No ja sobie zostawiłam maseczkę, znaczy no założyłam, żeby tam nie było jakichś problemów, ale mówię, też nie trzymali odległości. Ja oczywiście też mam taką specyficzną z koronki, takie coś inaczej, żeby się nazywało. Natomiast tutaj tak jak mówię,
Przewiewne, przewiewne takie bardziej. Tak.
przewiewne, tak, no ale to jest jakieś firmowe, więc tam nikt się nie udziela. Natomiast tak właśnie kwestia mięsa i alkoholu. I miałam, że tak powiem, wyciągnięte pół samochodu. Od razu wjeżdżają 2 stoliki, znaczy właściwie to jeden, jak otwarli bagażnik, to jeszcze drugi, ale to było podejrzenie, że prawdopodobnie przemycam nowe opony i chciałam je ukryć pomiędzy tymi wszystkimi rzeczami, co wrzuciłam, ale podejrzewam, no ale to...
Ale biedni. Słuchaj, opony przemycasz, nie? Nowe. Zamiast założyć sobie na po prostu na koła albo, nie wiem, wysłać paczką, prawdopodobnie łatwiej. Przemyt opon. Środek Europy, XXI wiek, słuchaj, przemyt opon samochodowych.
No
Wolny bardzo rynek. No jest taka otwartość, chyba nigdy takiej nie było.
No bo tak pytali właśnie, czy nowe. Ja mówię, że nie, że stare, no ale jednak musieli tam wypakować wszystko.
Mhm.
No potem mnie po fakcie przeprosili, bo faktycznie nic oprócz tego, co zadeklarowałam, nie znaleźli, ale mieli dużo roboty, bo ja chciałam no przewieźć parę rzeczy, no i oczywiście to było wszystko luzem na tych oponach, żeby to się zmieściło.
Mhm. Rozumiem. No oni powinni taką wypracować formułkę: broń, antyki, narkotyki, opony, mięso, kiełbasa, <laughs> piwo, wiesz.
Ale ssportowali faceta, który jestem pewna na 100%, że szukali u niego narkotyków.
Aha. Aha, no wiesz co, ja pamiętam, że kiedyś im na tym bardzo zależało, żeby szukać. I tam powiedzmy miałem, nie wiem, 19-20 lat, no to rozebrali mnie do majtek, bo mieli takie prawa jako celnicy, zrobić mi kontrolę osobistą, bo znaleźli jakieś tam tabletki witaminowe, wiesz.
Mhm.
Jakieś polskie takie tanie, wiesz, po prostu miałem witaminy przy sobie w podróży, <laughs> jakbym gdzieś nie dojadał, to żeby sobie wziąć tabletkę.
Mhm.
To było bardzo dawno temu, jeszcze w 90. latach. No to nie wiem, czy oni mieli z tego przyjemność, ja na pewno się dobrze bawiłem. Słuchaj, jak w tych majtkach tam na tym posterunku granicznym musiałem paradować. No, przeszukali wszystko łącznie ze szwami w kurtce i jakby jakimiś najbardziej zakamarkami plecaka. Ale później zauważyłem, że mniej im zależy już przez te wszystkie lata tych podróży na właśnie tego typu specyfikach, co bardziej właśnie mięsa szukają. <laughs>
Ale tu jest jeszcze, widzisz, no to tak mówię, trzeba uważać, co wozimy, no szczególnie te wszystkie suplementy, bo potem się można zdziwić, ale ja jeszcze przy wjeździe od razu, żeby nie było, bo to jest też ważna rzecz, żebyście sobie, drodzy Państwo, nie myśleli, bo jak wy coś robicie w Polsce, na przykład z samochodem byliście u mechanika, no ja byłam, no a to było takie jakby pewna kwestia taka wyszła, że musiałam, no to przedstawiłam fakturę przy wjeździe i mówię, dzień dobry, tu jest faktura za to, co było w Polsce robione przy samochodzie.
Mhm, mhm.
No i oczywiście od tego cło płacicie.
No co ty?
Także, no oczywiście.
No ale to po co im pokazałaś tą fakturę, że tak zapytam?
No bo i tak przy przeglądzie byłoby, że jest coś robione w Polsce, bo tam było wpisane, bo musiało być wpisane, bo to była poważna awaria, dlatego po ten samochód musiałam wracać. No i po prostu musiałabym potem taką karę zapłacić, że nawet nie ma o czym mówić, ale powiem tylko, że tak jeszcze dla porównania, że naprawdę
Aha. Kraj swobód wszelakich mi się jawi ta Szwajcaria jako kraj swobód wszelakich. Nawet.
nieprawda. <laughs> Wszystko nieprawda. Ja podejrzewam, że no, za właściwie wszystko, co jest powyżej jakiejś kwoty kupione, to wypadałoby wtedy zgłosić, drodzy Państwo, tu płacę cło teraz od nowych tam ciuchów, albo teraz płacę cło od czegoś tam. I tak powinno być, jak się wjeżdża i prawdziwy, że tak powiem, taki no, obywatel powinien tak wszystko zgłosić i część zgłasza, no, więc
To podziwiam. Ja jeszcze rozumiem tą definicję słowa obywatel tak, że to jest ktoś, kto się obywa swoich praw na rzecz kogoś, wiesz. No bo to obywanie się, obywatel, to jest ktoś, kto się czegoś obywa. No to prawdopodobnie chodzi tu o jakieś prawa, tak? Swobody ludzkie? Nie wiem. Dobra, no słuchaj, no to wygląda to chyba tak samo jak do tej pory, czyli nie ma jakichś kodów QR, jakichś tam testów, PCR-ów, różnych badań typu szybkie testy te antygenowe na granicach, tego nikt nie robi, tak?
O tym nie.
Dobrze mi się wydaje?
Tak, no nikt się mnie o nic w tym zakresie nie pytał, natomiast faktycznie od ludzi, jak, że tak powiem, sąsiadów, nie sąsiadów się nasłuchałam, że do Niemiec nie wjadę, jeżeli nie będę miała testów, że w ogóle nigdzie nie wjadę bez testu i tak dalej. I w ogóle samych najgorszych rzeczy, już nie mówię o korkach, o tym, że w ogóle granice są zamknięte. I tutaj jak już poruszamy temat, dlatego mówię nie słuchać, jak ja wracałam poprzednim razem, jak jechałam, bodajże teraz już nie chcę przekręcić, ale w maju, znaczy nie, w kwietniu, przy tamtej sytuacji, jak dojeżdżałam do tej samej granicy, to też tak naprawdę nie było wiadomo, czy ona będzie otwarta, czy nie.
Mhm.
I były wszędzie komunikaty, że ta granica zamknięta, ta granica i tam były jakieś nazwy przejść, które były wszystkim możliwe w okolicy i wszędzie na tych wszystkich, no nie powiem, billboardach wyświetlało się, że to wszystko jest wyzamykane. No i sobie tak jechałam z duszą na ramieniu i była podobna sytuacja, tylko że stał jeden radiowóz i to było wszystko. No i też cała trasa, tutaj też nie dodałam, żadnych kontroli, żadnego radiowozu, żadnego czegokolwiek.
No oni teraz w miastach dużo pracują, tam w śródmieściach dużych miast, w Niemczech też. Także tam są zajęci, wszystkie siły po prostu są w miastach, w dużych skupiskach ludzi. No tak, czyli niewiele się zmieniło, jest, można powiedzieć, swoboda podróżowania drogą lądową, ja to tak odbieram. Można przejechać przez całą Europę praktycznie lądem, bez żadnych kontroli większych, okazywania jakichś testów PCR i różnych tego typu zaświadczeń, bez mierzenia temperatury z tego wynika i bez antygenowych tych szybkich testów. Mało tego, to policji jest dużo mniej na drodze, a ruch, powiedz mi, jak wygląda, zwiększył się, zmniejszył, jakie jest nasilenie ruchu na trasie?
Rzekłabym, że znacznie mniejsze.
Mniej ludzie się kręcą. No to jest to działanie psychologiczne. Jedyna w takim razie trudność to dotyczy połączeń lotniczych, tak jak tutaj do Hiszpanii, trzeba mieć ten test, trzeba ten QR kod wygenerować.
Mhm.
Natomiast no, to podnosi koszta podróżowania, prawda? I pewnego rodzaju ryzyko też sprawia, no bo ten test może wyjść tak albo inaczej.
Mhm.
Natomiast później, jak już się przejdzie tą odprawę lotniskową po jednej stronie i jakieś mierzenie temperatury tutaj po drugiej stronie, to już praktycznie kontrole, jakaś obserwacja się kończą, życie toczy się i kręci normalnie póki czas. Tak jak mówię, jest 17 grudnia.
Rano, u mnie jest po 9 rano, pół do 10, jakiś dekret królewski wszedł, że będą ograniczenia w przemieszczeniu się na święta wewnątrz tutaj krajowe w Hiszpanii i między wyspami w archipelagach, ale tego jeszcze nie wiemy, w jakiej formie, czy ktoś to będzie egzekwował, czy to będzie po prostu tylko taki komunikat i taka psychologiczna znowu zagrywka, a ludzie będą mogli się przemieszczać swobodnie. Tego nie wiemy. No, tutaj Wyspy Kanaryjskie w ogóle żyją teraz innymi problemami jakby. To już jakby zaraza i tego typu rzeczy sanitarne odsunięte są na dalszy plan ze względu na masową imigrację tutaj z krajów subsaharyjskich i Magrebu.
Nie.
I to są naprawdę duże ilości ludzi i zapaść totalną gospodarczą po tym, jak zakręcono kurek z turystyką, z napływem turystów z Europy. Także to są dwa główne problemy teraz tutaj, reszta, no wiadomo, że jakby pewnego rodzaju pozory i zamaskowanie i tego typu rzeczy to jest, tak? Natomiast to jest wszystko już brane pół żartem, pół serio, jako taka przykra konieczność, nikt w to już prawdopodobnie nie wierzy i ludzie już rozumieją sytuację, że to jest jakby
Przykrywka. <clears throat>
no tak, no przykrywka na pewno na twarz. Na pewno na twarz jest to przykrywka. Natomiast no tak jak tutaj Hiszpanie żyją innymi już problemami, zaczynają się protesty powoli, na razie w ograniczonej skali, ale to może w drugim nagraniu zrobimy sobie taką rozmowę o tej sytuacji, która jest tutaj.
Okej.
A to, co ty powiedziałeś na początku naszej rozmowy, żeby nie kierować się informacją, która płynie tam, to jest psychologia, to jest wszystko wywieranie presji psychologicznej i budowanie wrażenia, że nic się nie da. Że człowiek musi być gdzieś, bo się nigdzie nie da. Da się podróżować, bo po prostu trzeba mieć tą wolność w sobie i być odpornym psychicznie na socjotechnikę i manipulację. I też podprogowe jakieś przekazy. Doktor Agnieszko, powiedz mi jeszcze, co tak prywatnie u ciebie, jak tam sytuacja wygląda w tej Szwajcarii, co na ulicy, czy policja jakoś zmieniła zachowanie, jakby służby reagują inaczej, czy jest tak jak było, czy jest jakaś zmiana wyraźna tutaj wśród nich?
Znaczy tutaj przyznaję, że nie widzę jakichś szczególnych zmian. Wczoraj nawet specjalnie podjechałam do Berna i tak widzę, że ludzie, ponieważ tak jak no, wszędzie będą te różnego rodzaju ograniczenia i zamknięcia też sklepów, ale to też będziemy rozmawiać, to widzę, że tak jakoś no, Nie ma tutaj nic inaczej. Oprócz tego, że ludzie bardziej się teraz rzucili do sklepów, no bo wiedzą, że w piątek już mogą do pewnych z nich nie wejść.
Aha, ale to już jest ogłoszone?
Ale nie ma.
To już jest ogłoszone, tak? Publicznie, że tak?
Tak, wczoraj właśnie była jakaś debata, tylko tu jeszcze nie znam do końca szczegółów, więc nie chcę się za bardzo wypowiadać. Natomiast jeszcze jak jeszcze jesteśmy przy tych granicach, to właśnie dlaczego ja musiałam wrócić wcześniej, ponieważ o ile wcześniej było tak szumnie powiedziane, że wspaniale, że wszystkich zapraszają, że stoki są otwarte, to potem padło tydzień później nagle stwierdzenie, to co mówimy, że wszystko się zmienia nagle i ta sytuacja się zmienia z dnia na dzień. Padło stwierdzenie, że jeżeli do 12 w nocy, czyli jak ten kopciuszek między tym 13 a 14 ktoś nie przekroczy granicy, to trafia na 10 dni kwarantanny. Czyli jeżeli ja bym przyjechała niedziela 5 po 12, to w tym momencie, no to panią bardzo przepraszamy, kwarantanna 10 dni, pani domownicy, no macie, w tym momencie siedzicie sobie całe święta i gdziekolwiek nie ruszacie się, po prostu nie wyjdziecie. A jak wyjdziecie, no to możecie mieć karę i jeżeli to oczywiście w jakiś sposób zweryfikują, no i do 10 tysięcy franków kary. Także tutaj kary są takie, no, że się nie opłaca naprawdę nic kręcić, nic kłamać i kombinować, no bo się nie opłaca.
No, trzeba pamiętać o tym, że to jest kraj, gdzie nawet rowery są zarejestrowane i tam jakieś podatki od tych rowerów i różnego rodzaju ubezpieczenia się odprowadza i każdy rower ma tabliczkę rejestracyjną, także naprawdę duża wolność, Szwajcaria, wow. Swoboda, jakiej mało. Dobrze, no to co, kończmy naszą rozmowę, a drugą część poświęcimy na sytuację tutaj od strony tego, jak wygląda w Hiszpanii, ewentualnie co nas w Europie czeka. 17 grudnia, pół do dziesiątej rano.
Mhm.
Nagramy zaraz drugą część, a na razie Państwu dziękujemy za uwagę. Pozdrawiam Ciebie, Agnieszko, i za chwilę, jak podłączę sobie, bo mi się zaraz prąd skończy, nagrywamy dalej.
Mhm.
Dzięki i do miłego.
Dziękuję.